Siemanko YouTube, witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale z moich przygotowań. Do zawodów zostały już tylko dwa tygodnie, a dokładnie trzynaście dni, bo dzisiaj jest niedziela, a zawody będą odbywać się w sobotę. Troszeczkę więcej czasu mogę Wam poświęcić, żeby dzisiaj to ponagrywać. Chciałem pokazać, jak przebiegała moja redukcja przez osiemna- ostatnie osiemnaście tygodni. Porównamy formę, jak się to zmieniło od okresu masowego do teraz, kiedy sylwetka jest już praktycznie gotowa. Oczywiście przez te dwa tygodnie trzeba jeszcze zbić trochę wagi, trzeba tego tłuszczu dopalić, ale to opowiem Wam już w dalszej części materiału. Przeprowadzę Was przez moją poranną rutynę, jak to wygląda. Ja aktualnie dopiero co wstałem, wziąłem wszystkie moje spalacze. Tutaj nalała się już kawka, także do wszystkich spalaczy wypijemy sobie jeszcze kawkę. Takie nieduże, nieduże espresso. Rozkładam bieżnię, bo mam takie szczęście, że mam bieżnię w domu. Kilku z Was mnie o nią pytało, co to jest za bieżnia. Jest to bieżnia z Decathlonu. Mam taki duży plus, że ona się tak fajnie rozkłada, także możecie to sobie zobaczyć w ten sposób. Ona się tu sama opuszcza. Jakiś wiatraczek, bo dzisiaj temperatura, temperatura jest straszna i tyle. Ja wskakuję na cardio, popowiadam Wam resztę za moment. Dobra, słuchajcie, ja jestem już na bieżni. Tak wygląda mój poranek, jest pobudka, biorę wszystkie spalacze, no i wskakuję od razu na bieżnię, żeby nie marnować czasu. W międzyczasie piję sobie zawsze jakąś kawkę. Jeśli chodzi o czas bieżni, teraz rano jest to czterdzieści pięć minut. Po treningu mam drugie czterdzieści pięć minut i przed ostatnim posiłkiem, który jest w dzień treningowy bez węglowodanów, mam jeszcze piętnaście. Zazwyczaj staram się te piętnaście przerzucić do tego cardio po treningu lub do cardio na czczo, żeby już po prostu nie robić tego na trzy razy, ale wiadomo, jest to zależne po prostu od moich możliwości czasowych, no bo dzisiaj mam wolne, także i mogę sobie na spokojnie wszystko zrobić i na spokojnie nagrać dla Was ten materiał. Jednak w momencie, kiedy dochodzi mi te dziewięć dziesięć godzin pracy, powiedzmy od poniedziałku do piątku, no to jest to ciężko połączyć jeszcze ze swoim treningiem, tak żeby ze wszystkim wyrobić się na spokojnie. Doskonale myślę, każdy z Was o tym wie, jednak nie chodzi mi tutaj o to, żeby szukać wymówek, bo ja czas zawsze znajdę na to, żeby to wszystko zrobić, tym bardziej teraz w ostatnich dniach, w ostatnich tygodniach, kiedy jest to po prostu no nieuniknione, żeby było wszystko zrobione na sto procent. Po porannej rutynie i porównaniach, tak jak już wcześniej wspomniałem, od początku masy do teraz opowiem Wam, ile kilogramów zrzuciłem. Porównamy sobie zdjęcia, zobaczycie, jak diametralna jest różnica w sylwetce. Pokażę Wam moją taką rutynę, jeśli chodzi o brzuch. Wakuum, plank i kilka spięć brzucha. Jak to u mnie wygląda.
Później ja zabieram się za jedzenie. Jednak jedzenia już nie będę Wam nagrywał. Myślę, że jedzenie nagramy na totalnie osobny filmik. Nie chciałem, żeby ten materiał był po prostu za długi, żeby to się skleiło, a myślę, że taki dzień jedzenia fajnie obejrzeć w kilku minutach totalnie osobno. Tam też coś powiem może o suplementacji, jaka aktualnie jest. Mam na myśli suplementy głównie tak naprawdę prozdrowotne, bo jeśli chodzi o cykl, nie chciałem się może dzielić tutaj na YouTube, żeby każdy gdzieś tam to wiedział, czy może kopiował i tak dalej. Jak bardziej się rozwiniemy na tym kanale, ktoś z Was będzie zainteresowany, to na pewno też taki materiał powstanie. Ja łapię lekką zadyszkę znowu, bo tętno mam już sto dwanaście. Jeśli chodzi o cardio, taki spacerek może się wydawać, że jest to lekkie dla kogoś z Was. Ja już się tak naprawdę nie pocę, bo po takim długim czasie na redukcji, kiedy tego cardio było bardzo dużo, moja kondycja mega, mega wzrosła. No bardzo wzrosła w zasadzie w porównaniu do masy, ale jest to też zaleta na pewno straconych kilogramów. Tętno staram się utrzymywać około stu dziesięciu. W rozpisce mam sto trzydzieści, jednak całą redukcję jechałem sto dziesięć tętna. Aktualnie wybija nawet już do stu piętnastu, ale to pewnie dlatego, że cały czas do Was mówię. Dobra, ja lecę to cardio i odzywam się do Was, jak skończę. Cardio zaliczone, ja biorę się za planki i za wakuum. Wakuum zrobię sobie już w trakcie tak naprawdę przygotowywania jedzenia, bo w momencie, kiedy robiłem cardio, wstawiłem sobie już jedzenie, żeby nie marnować czasu. Nic, pokażę Wam w skrócie, jak to wygląda. Dobra, także tak wygląda mój plank. Tutaj ustawiam sobie stoper. Aktualnie mm, robię mniej więcej półtorej minuty, bo jest to okres, w którym jestem w stanie maksymalnie zaciągnąć brzuch i spiąć go tak jak trzeba. Później już tak naprawdę pracuję wszystkim innym, także nie przedłużam. To jest zwykły plank, także nie ma co tu więcej pokazywać. Planki zrobione, pora na wakuum. Nie wiem, jak to się ustawić, żeby Wam to dobrze zobrazować. Stajecie. I tak to wygląda łącznie. Dwie serie planka, wakuum robię również w ciągu dnia, tak naprawdę w momencie, zawsze w momencie, kiedy mi się przypomni. Im częściej to robicie, tym łatwiej jest Wam po prostu ten brzuch utrzymać, ale myślę, że o tym, jak robić prawidłowy wakuum i jak utrzymać wąską talię, szczególnie jak zadbać o to w okresie masowym, bo jest to bardzo ważne, ale nie tylko, bo na redukcji jak nie będziemy na tym pracować, samo, że tak powiem, się to nie pojawi. Nic, tyle jeśli chodzi o wszystkie takie moje rzeczy, które robię przed śniadaniem. Ja lecę się szybko wykąpać, bo jestem cały mokry i biorę się w końcu za jedzenie. Jak zjem, robimy podsumowanie tej redukcji.
A więc tak, yy, przechodzimy do porównania końcówki masy i aktualnego stanu yy, formy po osiemnastu tygodniach yy, redukcji, bo razem z Dawidem założyliśmy, że nasz prep będzie trwał dwadzieścia tygodni. Początkowo w planach mieliśmy, aby wystartować w kategorii sto dwa kilo, o czym mówiłem na poprzednim materiale, jednak w trakcie mm, trwania redukcji, w trakcie pozowania yy, razem z Sajanem ustaliliśmy, że mm, dużo lepiej będę prezentował się w Classic Physique, mam tam oczywiście dużo większe szanse, bo do kategorii sto dwa kilo na ten moment uważam, że moja góra ciała jest jeszcze za mała. Przyszłościowo, po tym starcie, po tym sezonie okaże się, czy zostanę w kategorii Classic Physique, czy mm, przejdziemy do kategorii sto dwa kilo, bo jeśli chciałem coś poprawić w mojej sylwetce, coś dobudować, no to niestety limit wagowy ogranicza mnie tak, że nie, no, w zasadzie mnie blokuje. Także po sezonie startowym okaże się, czy być może jako zawodnik pro będę miał ten limit większy, ale są to plany przyszłościowe, są to marzenia, także wszystko jest do zrealizowania. Mm, tyle. Może przejdziemy do tego, ile kilogramów udało mi się zgubić. Wyświetlę wam tutaj zdjęcie, nie wiem, czy na całym ekranie, czy gdzieś tutaj uda mi się to wkleić. Porównania line up przodem. Ja wyświetlę sobie teraz na telefonie, także mógł wam je opisać. Po lewo w pomarańczowych gadkach widzicie mnie na końcu masy. Po prawo natomiast jest to forma, która jest na dzień dzisiejszy, czyli dwa tygodnie do startu. Po lewo pełne nabicie, ogrom jedzenia, ponad sześć tysięcy kalorii. Po prawo jestem troszeczkę zabiedzony, troszeczkę wypłukany. Jest to dzień, w którym robiliśmy refit, także sylwetka na drugi dzień na pewno wyglądała troszeczkę lepiej. Ale ja Wam pokazuję stan rzeczy aktualny, realny, jak to yy, wygląda. Następnie pokażę Wam bicepsy przodem. Niestety te porównania nie są idealne, ponieważ wysokość ustawienia kamery na tych zdjęciach jest yy, różna. Oczywiście możecie zobaczyć, jak poprawiły się proporcje przez to, że zmniejszyła się talia, yy, przez to, że jestem bardziej yy, otłuszczony. Yy, także napiszcie może w komentarzu, co sądzicie yy, o tej przemianie, jak to się zmieniło. Po prawo niestety bicepsy, ogólnie łapy wychodzą troszeczkę mniejsze, bo kamera jest odrobinę, yy, odrobinę niżej. Następnie możecie teraz zobaczyć zdjęcie brzucha i ud. Tak to się prezentuje na ten moment. Jeśli chodzi o to, ile kilogramów udało mi się zgubić, udało się, ile kilogramów zgubiliśmy. Na końcu masy moje wymiary wynosiły yy, następujące. Yy, moje wymiary były następujące. Także na końcu masy mieliśmy sto jedenaście kilogramów.
W udzie było to siedemdziesiąt pięć i pół centymetra, w pasie dziewięćdziesiąt dwa i pół, w ramieniu czterdzieści siedem, z hakiem czterdzieści siedem i pół. Tutaj w zależności od tego, czy był to dzień po treningu, czy dzień przed treningiem. Wiecie oczywiście, jak to się różni. Na dzień dzisiejszy zdjęcia, które widzicie po prawo, już Wam mówię, jak to, jak to mm, wymiarów na redukcji już nie mierzę, bo uważam, że nie ma to sensu. Na tym etapie skupiamy się na tym, aby sylwetka wyglądała jak najlepiej. Wymiary są tak naprawdę mm, bezsensowne, bo zmieniają się z dnia na dzień, w zależności od tego, czy robimy refeed, czy robimy jakieś ładowanie, czy jestem po dniu wolnym, czy jestem po dniu nóg yy, i tak dalej. Podsumowując cały ten wywód, po osiemnastu tygodniach redukcji jestem dokładnie jedenaście przecinek osiem kilograma lżejszy. Do limitu zostało nam jeszcze cztery kilogramy, także redukcja zakoń-, zakończy się tym, że mm, będę piętnaście kilo lżejszy. W następnym filmie myślę, że będzie to już jednak po zawodach. Chciałbym porównać, ile udało mi się zbudować od poprzedniego startu. Myślę, że ten film będzie ciekawszy. Opowiem Wam wtedy o metodach treningowych, jakie stosowałem, opowiem Wam o dietach. Myślę, że jeśli będzie tutaj większa oglądalność, fajnie by jakbym opowiedział również o środkach. Na ten moment nie chciałem się wypowiadać, ponieważ nie jestem jeszcze, nie uważam się na tyle za eksperta a propos środków, aby się o tym wypowiadać. Ja mogę Wam rzucić tylko mój punkt widzenia o tym, co ja stosowałem, co u mnie działało, a co nie działało, oczywiście yy, według mnie. Jednak tak jak już mówiłem, zrobimy to po starcie, bo dopiero formę ze startu aktualnego, ze startem sprzed dwóch lat będziemy mogli porównać yy, na scenie. Wiecie, porównywanie zdjęć z domu, yy, z raportów to jedno, a porównanie takie na żywo, surowe na zawodach jest to zupełnie, zupełnie coś innego. Na dzień, kiedy to nagrywam, do zawodów zostało dwanaście dni. Dzisiaj zrobiliśmy refeed, także czuję się troszeczkę lepiej. Jest godzina tak naprawdę już dwudziesta trzecia. Mi został do zjedzenia tylko jeden, jeden posiłek. Jest to film tak naprawdę aktualizujący moją formę. Nie ma tu zbyt dużo informacji, natomiast dla wszystkich, którzy mnie śledzą, chciałem taki filmik nagrać. Myślę, że dużo ciekawszy filmik nagram na tydzień do startu, bo chciałem przeprowadzić przez Was przez praktycznie każdy dzień peak weeka. No może nie każdy, bo tak naprawdę większość będzie wyglądała bardzo podobnie, natomiast tak jak mówię, tydzień do startu i okres już, y, tak naprawdę ładowania. Myślę, że nagram jakiś filmik z ładowania, y, z tego, jak będziemy robić wagę. Będzie to fajny, na pewno fajny materiał. Oczywiście wyjazd na zawody również postaram się dla Was nagrać, także wyczekujcie nowych filmów. Mam nadzieję, że to, co oglądam, jest dla Was ciekawe, można to puścić sobie do cardio. Dostaję fajny feedback a propos tych materiałów. Dopiero się uczę także składać te materiały i nagrywać. Jeśli miałem na to więcej czasu, i jakiegoś kamerzystę, który fajnie poskładałby mi filmiki treningowe yy, i za mną chodził, nagrywał, wiecie. Nagrywanie samemu jest tak, że albo robicie dobry trening, albo ustawiacie kamerę i, i skupiacie się na nagrywaniu. Nie jestem w stanie jeszcze tego po prostu połączyć razem do kupy i albo tworzę materiał z treningu, który jest średni, albo trening trwa zbyt długo i trening jest średni, na co na tym etapie niestety nie mogę sobie pozwolić. Także tak to wygląda u mnie na dwa tygodnie do startu. Ja idę tak naprawdę jeść, żegnam się z Wami. Zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, napiszcie w komentarzu, o czym chcielibyście zobaczyć następny materiał i żegnam się z Wami. Także do następnego. Nara.